Ok, a teraz będzie film z serii Pokaż kotku, co masz w środku. Zobaczymy, jak tam sworzeń przesmarowany, bo mówią, że powinien być fajnie, grubo, tłusto. Ok, to jest nowy, to jest stary. Ok, to nic trudnego. To jest taka sprężynka jakby, taka blaszka. I to tutaj trzeba wpierw ten rancik. O, tak. I jedziemy z koksem. Ok. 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 Jest. Nienaruszone. Udało się. To teraz jest tutaj na czymś takim. Długie paznokcie się przydają. <laughs> Ok, zobaczymy, jak to tam jest grubo nasmarowane. Ok. O. W środku. Widnie coś. A tutaj? Hi. Widnie. Taki sworzeń szybciej się rozleci. Więc sobie namyślałem, że zrobię to, co mi powiedział znajomy mechanik, żeby tutaj troszkę smaru dać. Nie mam innego. Wezmę grafitowy. Tutaj coś jest taki wytrącony z olej. Wlejemy trochę. O tak. Okej. Fajnie się tam wlało. A teraz jeszcze dowalimy. Może nie z pędzla. Tak może będzie lepiej. Operacja. Tum, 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 tum. Możliwe, że na dłużej starczy taki sworzeń przesmarowany niż taki nieprzesmarowany. Mhm. O, i będzie idealnie.
Nie wiem, czy ja to nie za dużo trochę. Może lepiej więcej jak mniej. Okej. Będzie? Chyba będzie. Ok. Wytrę sobie ręce. Ok. Teraz to zakładamy na to. O. O, fajnie wlazło. Cyk, pyk. Uhu, tutaj trzeba więcej papieru do rąk. Ok. Nadmiar zgarniamy i wciskamy w to. O. Nie tak, to tak. O kurde. Ok. Tutaj już fajnie wyszło. Mhm. Wlazło. Ok. Czyścimy. I zakładamy tego dziada. Dobrze jest. Dobrze, będzie jakaś tam. Ok. Fajnie. Niech sobie tutaj siednie. I chyba na podobnej zasadzie będzie, że jak się zdejmowało, tak samo i się zakłada, czyli po kolei troszkę natłuścić. Dobrze, że smar jest. To ino ściągać. Mhm. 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 Trochę za nisko wlazło. Trzeba poprawić, bo wiadomo, wejdzie pod uszczelkę, pod gumę i będzie lipa. No i gitara. Na dół. Jest dobrze. Teraz zobaczymy, jak wygląda ten sworzeń. Lata nie był ruszany, więc może nie być za łatwo.
Okej. Mhm. Jedno jest. Odejdzie. Uhu. Będzie ciekawie. Hetki, wszystko pordzewiało. O matko. Czy ja tam widzę smar? Dobra, ściągamy. Nieważne jak. Ale tak widzieliście, wcześniej tego nie ruszałem. Żeby nie było. No tutaj już troszeczkę bidnie. No ale słuchajcie, no środek. Środek jeszcze przesmarowany. Kurde. W głowie się nie mieści. Nie idzie to ruszyć, żeby to fajnie odgiąć. No nie idzie. Ale jest, widać. Jest przesmarowany grubiej niż ten. Ten. Hm. On nie ma luzów w ogóle. On nie ma w ogóle luzów. Niesamowite. Gumka dobrze trzymała, tutaj pordzewiało, ale tutaj nie ma nic. No dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten tyle samo wytrzyma. Jeżeli tutaj było dobrze przesmarowane i ten też będzie dobrze przesmarowany, to może starczy na kolejne dwadzieścia osiem lat. No to hejka.